Otwieramy, Aguś, prezent. Tylko uważaj na bubu. Nie wiemy, co tam jest. Właśnie do nas e, doszedł. Uważaj, Toria. Nie, Toria, this is not that.
Quick! Quick!
No, no quick, Edytka, powoli.
Faster!
Widzisz, Aguś, jakie narobiłaś super uczucia nam.
Faster! Wait.
Zobacz, cieszą się. Zobaczymy, co to. Tylko uważajcie, bo tam jest dla księdza Piotra Glasa. It's for Father Peter Glass hub, so be careful. To ja uważaj. No, robimy, robimy, robimy. Super. Super, super.
<laughs> Look at Lanik's face.
No.
Pause. You don't know how to do it.
Okej, okej. Calm down.
You have a Lanik, Toya.
Calm down. Toria, take baby. Toria, take baby. Uh, Charlie, hello.
Like this.
Calm down, calm down. Everyone calm down. Everyone calm down. Uważajcie, bo tam jest. Oh my goodness.
Chocolate for me!
<laughs> Widzisz, Aguś, uważajcie.
For me! For me!
Uważajcie.
For me! For me! For me! Be careful! Be careful!
Calm down, calm down.
For me!
Guys, guys, guys.
For me!
Calm down.
For me! For you! For me!
It's for Father Peter.
For me! For me! For me!
Charlie, Charlie, please.
For me!
Charlie, can you show this present? No to chyba Aguś.
This is for you.
Uważaj, bo to jest dla księdza.
This is for you. This is for you. How do you know?
To jest dla księdza, put there. Słuchajcie, e, e, uspokójcie się.
Charlie, you have way too. You have, no, that's too many. That's for that's for.
Widzisz, Aguś, tak się cieszą dzieci, widzicie?
This is for Alanik. This is for Alanik.
<laughs> Dobra.
Alanik.
Dobra. Powiedzcie wszystko Agusi dziękuję, teraz wszyscy.
This coffee, can you this?
Ej, come on. Everyone say thank you to Agnieszka.
This is not for us.
Toria, Toria.
But where's my thing? Charlie, you have too many. That's for Dika. That's for Dika.
Toria, please say everyone thank you.
I have. This is for um, I have. This is, this is for um, Alanik.
Widzisz, Aguś? Toria, I'm taking video, please say thank you.
Thank you very much. Thank you.
Say everyone thank you.
That's for Alanik.
Dziękuję.
No właśnie, powiedz dziękujemy.
That's for Alanik.
Edytka, powiedz dziękujemy.
Alanik, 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 Alanik.
Nie można ich uspokoić, co Aguś, widzisz? Popatrzcie, co narobiłaś.
Why do I have
A tu, a Emcio co dostanie? Co dostanie czekoladki? O, jakie ładne, no.
And this is for Peter Glass.
Dobra, jeszcze raz pożegnać.
Dziękuję bardzo.
Co mówimy? Hello?
Dziękuję bardzo.
Co mówimy? Kochamy?
Kochamy cię bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo.
Pa, pa.
Papa! Aguś, będziemy się modlić za ciebie na pewno.
Dziękuję.